Skąd ty, misiu, jesteś?
Z Pomorza.
Z Pomorza. Zajebiste miejscówki tam są. Plaża, morze. Lubię czasami się pierdolnąć na plaży i poopalać. Moja kobitka też. Na brązowiutko. A ty lubisz?
Ja jestem zawsze opalony.
No właśnie, jakiś taki śniady jesteś. Nie wyglądasz mi na chłopaka ze stoczni. Skąd jesteś?
Z Armenii.
A, znam, znam. Pierwszy chrześcijański kraj. Pobożny.
No tak, zgadza się.
Mogę cię skądś kojarzyć?
Chłopak był w hotelu Paradise.
A, okej. Człowiek cały czas w rozjazdach. To i w hotelu mogliśmy się złapać.
Ma fajne dojścia. Możemy dać mu szansę.
Fajne dojścia.
W telewizji był, zna celebrytów, inna publika.
Mhm. W telewizji mówisz? No dobra, co to jest? Czerwony i szkodzi na zęby. A ty jak wiesz, to się nie odzywaj.
Cegła.
Lubię go. Dobrze myśli. Albo lubi suchary z familiady tak jak ja.
No mówiłem, swój chłop.
No dobra, a ty chcesz się bić, czy poląsować przyszedłeś? Tutaj się napierdalamy, a nie świrujemy celebrytę. Krótka piłka, bez pierdolenia. Nie ma znaczenia, czy grałeś w Słonecznym Patrolu, czy byłeś w programie Uwaga.
Co to się stanęło?
Wszyscy na równi. I ta sama bajera. Bez taryfy ulgowej. Mówiłeś mu?
Mówiłem, mówiłem, chłop wszystko wie.
Przepraszam panowie, muszę się odpryskać. Co, brzydzisz się?
To przedmiot intymny.
Gromda 16. W imię zasad już 1 marca. Kup pay-per-view i oglądaj na gromda.tv.